To musi być na niebieski.
Jabłko. Sprawdzimy, sprawdzimy! No. Pogłaskać? Tak.
Sztangę do góry.
3, 1.
Lepszy efekt niż taki poprzedni, nie?
Puszczamy! Brawo!
Sobie. Zobacz, mówiłam o tym. Tu leci! O, widzę, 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 widzę.
Świnka?
Za wielka mufinka. Gdzie tu się
Idzie.
Jak to jest zrobione, co?
Na tym trzyma.
Nad tym się trzyma?
No.
A jak to się stało, że on się nie przewróci?
No bo on jest taki straszna i jak wyjdziemy tam, to się przeprosimy. I dlatego jest taki krzywy dom.
A tu można przechodzić pod spodem?
Nie.